Cześć wszystkim, z tej strony Myrale... <laughs> Myr... <laughs> Oj, z tej strony myraelus, a dzisiaj zagramy sobie w Counter-Strike Global Offensive. Najnowszą część, odnowiona część Counter-Strike'a. Grajmy granie. Yy, znajdź grę, o może tak. Co by tutaj sobie zrobić? Yy, demolka, wyścig zbrojen, klasyczne uproszczenie, klasyczne. A zagrajmy sobie wyścig zbrojeń, nie grałem. Nowa broń jest zdobywana co zabójstwo, wygraj mecz będąc pierwszym graczem, który zabije. Broń jest przydzielona natychmiast. Okej, grajmy. Szukanie. Mam nadzieję, że naprawdę będzie przyjemna. Grałem może tylko... Nie grałem długo, bo grałem w betę może z dwadzieścia minut. Grałem to wtedy z botami, tak, tak po prostu tam oglądałem sobie jedną mapkę, tam jak to wszystko wygląda. Teraz tak no normalnie zaczniemy sobie zaczniemy sobie grać. Okej, wyszukuj, wyszukuj. Co to nikt nie gra? Nie jest to możliwe, no. Come on. Jeśli będzie jeszcze dłużej troszeczkę szukał, no to zobaczymy się po prostu, jak już wejdę na serwer. No. Come on. Oh. Okej, to widzimy się po wejściu na... jak już wejdę na serwer. Na razie. Widzimy się za chwilę. Okej, widzimy się już z powrotem. Już tu ładuje nam się mapka. Okej, wszystko jest. Go, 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 go. Do anty. Do rady jest, jesteśmy w anty. B, co tu możemy sobie coś kupić? Chyba jeszcze nie możemy. Kurczę, no. Nic mi się nie otwiera. Dobra, idziemy. Oj, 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 patrz, już ktoś od nas zginął. Przełączyć broń tutaj. Oj, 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 oj. Przeładuj. Kurczę, zabiłem dwóch? Oj, ty, nie, to z botami gram. Aj! Takie pogranie z botami, patrzcie, szybko mnie zabili. Yy, dalej tą broń mam, tak? Okej. Czekajcie, to jest nasz? Tak, nasz, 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 nasz. Jeszcze trochę Battlefield.
Czy jednak trochę ostrożnie? Oj, oj, oj! Skąd? Kurczę, stąd wyskoczył. Dobry T F C S to na pewno nie jestem. Po prostu się muszę przyzwyczaić, tak chyba przypuszczam. Wszyscy są. Wszyscy jak dłużej naprawdę pograją potem w gry, można się przyzwyczaić, można naprawdę nieźle wymiatać. Się trzeba przyzwyczaić? Poczekajcie. O! P dziewiętnaście. Tak, dobrze. Czekajcie. Najlepsze jest zawsze na... Czekajcie, może tu się schowajmy. O? Kto tam jest? Przeładuj, osłaniam cię. Bierzemy. Aj, a trzeba było przykusnąć jednak. Kurczę, my z botami gramy nawet. Jest to jakiś bot? Nie. O! O, to ci skubana pinda. To ja, twój, twój. Kurczę, skuba... O, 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 o. O, o. Nie, biali to są moi? Patrzcie, tam jest. Ojej, ojej, ojej. Gdzie, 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 gdzie? Biali. Kurczę, no nie trafiłem, zabiłem. Co to jest? U M P chyba. O, tak, U M P. czterdzieści pięć. Dajemy, dajemy! Panowie! Jest mistrz broni. Tak to się nazywa w Call of Duty. Wow, wow, wow! Wow, P dziewięćdziesiąt, szybka broń. Ja tu jeszcze nie, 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 czekajcie. Czekajcie, chowajmy się. Nie zabiłem. Już ma ciężki karabin. Ojej, ojej, piętnaście H P. Ale piętnaście H P to dużo nie zdziałam. Uuu, nie, dużo nie musiał tam strzelać. Nie lubię shotgunów. Czekajcie, podejdziemy sobie tutaj. Może tutaj nam się uda to robić. Czekajcie, poczekajcie, pójdziemy sobie tu. Ojej, znasz. Pójdziemy sobie tu.
Aj! Aj! Jest! Kurczę! Czekajcie, cofnijmy, cofnijmy, wychyl główkę, wychyl główkę. Aj, też mnie z shota trafił. Trafiłem go w ogóle? Nie. Nie mam zielonego pojęcia. Okej, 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 on tamtędy pójdzie na pewno. Co strzela? Uuu, chyba do mnie. Dlaczego do mnie? Zginąłem, pakuję się znowu w to same miejsce. Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Aj! Eee, <laughs> poleciałem na... To znasz? Nie, to nie znasz. Nie, nienawidzę z shotgunów. Kurczę, headshota mi zajebał. Poczekajcie, on tu jest, on tu jest, on tu jest. No nie! Nabija se tylko na mnie bronię, skurwysyn jeden. Sorry, że tak klnę. No zawsze F P S-y na mnie budzą emocje. Czekajcie, czekajcie, nienawidzę shotgunów. To jest zajebista broń, ale kurwa, znowu muszę. No mówię, no patrzcie, nawet strzelić nie mogę. Tutaj będzie wbiegać. No, no, no! No i nie, ja go jeszcze zabiłem. Fucking hell. Nienawidzę shotów. Nie umiem z shota strzelać. Ogólnie kurwa strzelać nie umiem. Oh, przycięło w ogóle. Dobra, nic ważne, że przycięło. Ile mamy zabitych? Siedmiu. No. Prawie ostatni. Kurczę, no bierzcie. Ale oni już mają snajperki to już. Patrz. LOL! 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 Żeby go nie widzieć, jak wszedł centralnie na mnie. Plecy? Myślałem. Wszedł centralnie kolo na mnie, a ja jeszcze... Jest! Tylko że jesteś shotgun. Ten sam. Bo to inny jest? Potem mamy jakiegoś olbrzyma. To będzie pewnie dobre. Ale mi wszedło to, to olbrzym. Dobra, dziewięciu. Mamy jeszcze szansę, mogę się gdzieś tam wybić. Sorry, no. Wow, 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 wow! Yeah! I karabinek w końcu, tylko że dwa procent życia, to teraz by trzeba było skampić. O. dwa procent życia to tam dużo nie miałem szans, ale poczekajcie. No dobra, pobiegnijmy inną stroną, bo cały czas wam biegam tą stroną.
Wow, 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 wow. Czekajcie. Fuck hell! Nadal dominuje. Pinda jedna. Eee, widzisz. Za mało. Coś, coś, coś. Aha, mam pilnować. Oj! Jak totalny noob, ale przecież jestem noobem. Można by tak trochę powiedzieć, bo trochę z tą grą. A K, A K, A K. Czekajcie. Żeby tak tu przycelować. Się. Czekajcie, gdzie jest mapa? Nie zabij jeszcze nikogo jest. Gdzie, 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 gdzie?
You got it.
Czekajcie. Jak go mogłem nie trafić? Z shota od razu headshot. Skubany, no. Ale oni tędy będą zaraz wychodzić. Czy tu by to trzeba przykampić?
That's a clean kill.
Oj, znowuż. Nie trafiłem. Schowamy się tu. Oj, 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 oj. Oj, wow, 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 wow! Oj, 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 oj. O, bardzo ładnie. A teraz będzie miło trochę. Czekajcie, tu jest. Ciekawe, czy to... Teraz by się przydało gdzieś skampić u góry. Czekajcie, to jest karabin czy snajpera? Karabin. Czy nie? Aaaa!
Good one.
Dobra. Mam tu jak wejść gdzieś. Serio, chciałbym gdzieś na górę wejść. To jest też. Nożem za to lata.
Nice shot.
O, znowu shotgun. Patrzcie, tak dobrze mi szło. I teraz spadłem znowu na przedostatni.
Dobra. Dobra. O, ale z snajperem to ja też zawsze nigdy dobrym nie byłem. Zmieńmy, możemy coś sobie na drugą broń zmienić. Nie ma takiego pistolecika ładnego. Tylko czy nie ma tu szybkiego biegania? Tu gdzieś się tak właśnie skampić. Nie chcę im kampić na respie, ale chcę gdzieś wejść, żebym miał widok, żebym mógł im na przykład w plecy strzelać albo coś. Fuck, oni się tu respią. Aaaa. Gdzieś tam latam, a tam się akcja gdzieś tam toczy. Powiedz, powiedz. Yeah, trafiłem. Przynajmniej pozbyłem się tej snajperki. Ciężki karabin ma rozrzut. Wchodzi. Yeah! Osłaniam. Jebany ninja! Ładnie tu wyciąłeś, kolego. O. No nie wierzę! Aj! Przeze mnie przegraliśmy. Kurde. Nie przeze mnie przegraliśmy, nie jesteśmy podzieleni, ale... Ajajajajaj. Dobra, kolejna mapka, też na niej nie grałem. To jakaś nowa. Mm. <laughs> Kurczę, no bo ja osobiście myślałem, że jak cię dziabnie nożem, to ci broń odpada. W Source grałem właśnie w to coś podobnego, właśnie zabijasz, dostajesz broń, a jak dziabnie cię nożem, masz możliwość wzięcia noża, dziabnąć i koleś traci jedną broń, tak? I w to samo jest w C, w Battlefieldzie, a tu nie wiedziałem, że po prostu zapomniałem, że teraz nożem cię dziabnie i wygrywa. Kurczę. Dobra. Jesteśmy. A T, A T, A T, a nie, to jest stara mapka, ona jest pewnie... Już grałem na tej mapce. Źle jest. Co jest? A, to była rozgrzewka dopiero. Ta, otwórz sklep, bo nie można tu nic kupować. Okej.
Come on, come on, chop, chop.
Chop, chop, chop. To lecimy, panowie. Pewnie już tak samo nie pobiegną, albo pobiegną. O, ci ataki tu fajnie wyglądają nawet. Czekajcie. Przeładuj, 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 przeładuj.
Wyszedł. Poczekajcie, wyszedł. Wow, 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 wow! Powiedzcie, że ktoś przyjdzie z pomocą. Aj! Bot! No bez jaj, bot mnie zabił. Bot Jeremy. Co, nie masz tylu graczy, że z botami gramy? Bot mnie znowu zabije, to się wkurwię. Ktoś. Kurwa, rozbrój bombę. Pindy pewnie się gdzieś tu chowają. Na którym, na którym?
I'm defusing the bomb.
No. Nasi są tutaj, okej. Rozbrajam, rozbrajam. Wygraliśmy, czy po prostu gramy dalej? Nie, gramy dalej, po prostu takie. Patrzcie, o kurwa, ale to wyszło. Tu widać, że boty są. Ja pierdolę, ale wam pokazuję kurwa z botami. Nie, już jest kilku graczy, nie. Jest, ilu nas jest graczy? Raz, dwa, trzy, czterech C T-ków graczy i dwóch terrorystów graczy. Ja pieprzę. No, nie najlepiej. Szybciej, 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 szybciej. Ja zabiłem. O. Fucking hell. Znasz. To musiał być bot, bo... Znaczy by się ruszył, a mnie zabił typ za to. P. Zdobywcą się. Wow, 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 wow! No to akurat jest gracz. Aj, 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 aj. Skurwa. Ale on tu gdzieś, on tu gdzieś jest. On tu będzie cały czas, on nie ma dużo H P. No jak mogłem nie trafić? Kurwa. Gdzie się zrespiłem? Nie ma chuja. Idę go jeszcze raz zrobić. Zemsta, zemsta, kurwa, musi być. Fuck you. O, no trzy razy, kurwa, pod rząd, no nie. I on cały czas w tym jednym miejscu. Jak go nie trafię teraz, to się...
Czekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Podejdźmy z tej strony. Tu jest nasz. Kurwa, skąd? Tam. Fucking hell. dziewięćdziesiąt. Dobrze. Fuck, skąd? Aj, nie widziałem skąd. To jest znowu shotgun. Siedmiu zabitych, tam ktoś od nas ma chyba trzynaście. Okej, come on, come on, come on, come on. To jest taka bardziej gra, lecimy na... Też strzelam, kurwa, z shotguna. Uuu! Aleś! Dostał. Super. Dostał. Tylko nie wiem, skąd ja dostałem. Spróbujmy tędy. Wow! A, to był już fuks. Się nie zabił zaskakująco. Gdzieś wiedźmy. Tutaj spotkamy kogoś? Są jakieś typy? Dobra, zabity. Fuck yeah, spadaj. To nie było jednego bota. Trochę życia mu zabraliśmy. A, wygrać nie wygram, ale przynajmniej na razie trzecie miejsce. Nie jest aż tak źle. Ten, co mnie przed chwilą zabił. Teraz ma, ten już ma typek, ma nożyk. Pistolet. Kiedy jest nożyk? Fuck! Oj! Nie, to mój był, tak? Ach, też się obracam, kurwa. Plecami. I zaś zginę od niego, daję głowę. No, kogoś zabiłem.
Aj, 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 aj. Ja już tam typa miałem mieć. A to na końcu. Nie, to jest nasz, teraz myślałem. Kurczę, jedziemy, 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 jedziemy. Jeszcze raz. Czy wszyscy zabici? Nie wszyscy. Oj! Skubany zabił nasz... Nie zabił go? Czy nie? Tak, zabił. O ty pindo! Z nożem teraz suka biega. Nie daj mu się zabić, proszę. Skubany z nożem biega. Wygra. Pytanie, czy będziemy na trzecim miejscu? Czy może na drugie wskoczymy? Ur- Aj! Jebany! Fucking hell! Jak on tak nagle wskoczył? dziewiętnastu zabitych? To ci pinda. A jednak zabił z tego nożem. Jebany. Kurczę, no. Ale byłem najlepszy w tero. Antyterrorystach. Nieźle. piętnaście na osiem, piętnastu zabitych na osiem zgonów. Naprawdę nieźle. Okej, to by było na tyle ogólnie. W C S nie wiem, ile ta runda trwała. Albo zagrajmy sobie jeszcze jedną. Co nam szkodzi, te rundy i tak są takie dość krótkie. Ta mapka jest dość mała, więc myślę, że szybko pójdzie. Jeszcze raz nam nic nie zaszkodzi. No, come on, kontynuujemy.
Aladdin's off to see the princess, but that carpet's a right state.
Kurde, nie chcę iść do Teru, nie lubię grać w Tero.
Aha! New Vanish Power Powder clean and fresh.
Co to jest?
Sprinkle it on, brush it in, wait twenty minutes, and vacuum.
Jakieś reklamy Vanisha.
It's five times better than vacuuming alone.
Oh.
Magic!
Fucking hell? Powiedzcie mi, co jest grane?
Aladdin's off to see the princess, but that carpet's a
Oj, fucking hell, reklamy na jebanym Steamie.
Aha! New Vanish Power Powder, clean and fresh. Sprinkle it on, brush it in, wait twenty minutes, and vacuum.
Wyłącz.
It's five times better than vacuuming alone. Magic!
Kurwa, no zaraz się wkurzę. Co, że już nie mogę grać? Co tylko cztery... Jest osiem, bo jest czterech na czterech, no.
Just in time. I wonder if she'll show him her tiara.
Dobra.
Looks like that new Vanish Power Powder's done the trick. Take more than a magic lamp.
Boże, to ma... Nie, coś mi się po prostu...
New Vanish Power Powder.
Okej, no to tak jak widzieliście, zaczęło się coś psuć. No musiałem wyłączyć po prostu grę i włączyć na nowo. No to by było na tyle w tym odcinku, tak? Będziemy się... Będą na pewno kolejne odcinki z C S a. Zobaczymy się na kolejne te wszystkie cztery tryby. No i na pewno gra jest... naprawdę fajnie wygląda moim zdaniem. Grałem w Source'a, nie grałem w jeden sześć, jeden sześć. Source mi się osobiście bardziej spodobał. Mam nadzieję, że seria z, z Counter Strike'a będzie wam się podobać. Tylko mam nadzieję, że następnym razem będzie więcej graczy niż jakieś same boty. No bo jednak widzieliśmy, było na ośmiu graczy były aż cztery boty. Więc jednak było tak sobie. Czy to na ośmiu, czy tam było trochę więcej, teraz nie wiem. Okej, dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się. Na razie.